Regeneracja, szybkość i trucizna to jedna z wielu książek na anarchia kropka g g. W tym filmie spróbuję zdobyć wszystkie te księgi, zaczynając od pierwszego zadania od mojego przyjaciela Matsoka. Jeszcze przed filmem chciałem powiedzieć wam o losowaniu co dwadzieścia like na jeden anarchiczny klucz. Jedyne co trzeba zrobić to komentarz, sub oraz like, wyniki w następnym filmie. A moim pierwszym zadaniem będzie zdobycie shulkera lawy, a za wykonanie tego piekielnego zadania otrzymam księgę niepodpalenia. Okej, a więc mamy już dwadzieścia siedem wiaderek, teraz wystarczy, że sobie je napełnimy i włożymy do shulkera. Okej, mamy wypełnionego całego shulkera lawy i mamy wykonane nasze pierwsze zadanie w tym filmie. Teraz na drugie zadanie muszę wykonać water skilla z najwyższej kratki, za który otrzymam księgę szybkości. Okej, jak widzicie, jesteśmy już na samej górze i nie mogę budować i teraz wykonujemy nasze drugie zadanie, jakim będzie zrobienie water skilla na sam dół, a więc lecimy i mam nadzieję, że wykonamy nasze drugie zadanie. Okej, wykonaliśmy nasze drugie zadanie i przechodzimy do trzeciego zadania. A moim trzecim już zadaniem będzie zdobycie jednego, byle jakiego peta, a za wykonanie zadania otrzymam księgę regeneracji. Okej, wykonujemy nasze trzecie zadanie, a będzie nim zakupienie byle jakiego peta. Kupujemy sobie peta pancernika. I mamy wykonane zadanie. A moim czwartym już zadaniem będzie rozdanie na spawnie losowej osobie dwa tysiące dolarów, a za wykonanie dostanę księgę pośpiechu. Widzowie, a naszym czwartym zadaniem będzie danie losowemu graczowi na spawnie dwa tysiące dolarów, a więc wybieramy sobie legendary boss i wysyłamy mu wymianę, jeżeli zaakceptuje, i dajemy mu dwa tysiące. Ok, wkładamy dwa tysiące i akceptujemy. I mamy wykonane zadanie. Teraz muszę zaczarować swój set na czwarty poziom u nowego N P C Kowala, a za wykonanie otrzymam księgę uniku. Ok, a naszym piątym zadaniem będzie, y, zaczarowanie naszego seta na czwarty poziom. I jak widzicie, mamy tutaj przygotowane item. Ok, ulepszyliśmy klatę. Ok, mamy już buty. Ok, już mamy banię na czwartym poziomie i zostały nam tylko spodnie. I jak widzicie, mamy już całego seta na czwartym poziomie, a więc piąte zadanie mamy wykonane. Moim już szóstym zadaniem będzie zabicie pięciu graczy na losowym serwerze, a księga, którą otrzymam za to zadanie, to obrażenia krytyczne. A naszym pierwszym trybem będzie tryb normal. Okej, weszła jakaś strefka. Okej. Dobra, widzowie, już mamy free arenkę raczej i mamy pierwszego killa. I mamy pierwszego killa. A naszym kolejnym trybem będzie kit rapy. Okej, wkładamy sobie ekwipunek. Widzę, mam taki plan, że sobie zrobię tutaj taki domek i spróbuję go przyciągnąć. Ale on chyba robi to samo. Okej, widzowie, spróbujmy. Okej, totem. Totem. Totem.
Totem. Okej, nam totem padł. Bijemy sobie siłkę. I, bi- i się bijemy. Okej, totem. I zginął. A więc mamy drugiego killa. Naszym trzecim kitem będzie kit Water M C. Okej, układamy sobie ekwipunek. Okej. Okej, jest po łebach i raczej zginie. No i okej. I mamy trzeciego killa. A naszym kolejnym trybem będzie tryb box P V P. Okej, układamy sobie E Q. Pyk, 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 pyk. Okej, jemy sobie refa. Okej, mamy przewagę hita. Potem. Okej, fajna strefa. Tam nam kobłęb, ale od razu weszliśmy. Okej, rzucił sobie siłkę, ale raczej nic mu nie da. Okej, jest w kobłębie. I zginął. I mamy czwartego killa. A naszym ostatnim trybem będzie Kit Cube Hard. Okej, jemy sobie refa. I się bijemy. Prawie był full box, prawie. Okej, cykamy sobie perłę do góry. Okej, skaczemy sobie, knokamy widzowie. Sko- skakujemy. Okej, nie soka go ani żadna perła. I zginął. I mamy piątego killa. Naszym przedostatnim zadaniem będzie zdobycie każdego rodzaju drewna. Okej, a naszym kolejnym zadaniem będzie zdobycie każdego rodzaju drewna, a więc ja biorę się do roboty. Okej, mamy pierwsze drewno, jakim będzie drzewo dżunglowe. Okej, mamy drugie drewno. Okej, mamy kolejne drewno. Okej, mamy kolejne drewno. Widzowie, teraz właściwie pomyślałem, że mogę sobie kupić jedno drewno na rynku, a więc mamy już piąte drewno. Widzowie, mamy kolejne drewno. Okej, ja zbieram przedostatni pień i została nam tylko akacjowa deska. Widzowie, niestety tego nie nagrałem, lecz zdobyłem akacjowe drewno i wykonałem nasze kolejne zadanie. Więc przechodzimy do naszego ostatniego zadania w tym filmie. Naszym ostatnim zadaniem będzie zdobycie trzech eventowych przedmiotów. A naszym ostatnim zadaniem będzie zdobycie trzech eventowych przedmiotów, więc wchodzimy sobie na rynek i kupujemy pierwsze eventowe przedmioty. A pierwszą rzecz, którą zakupimy, będzie to parawon. Kolejną rzeczą będzie lewe jajo. I ostatnią już rzeczą będzie śnieżka.
I mamy wykonane ostatnie zadanie w tym filmie. A tak właśnie prezentują się wszystkie książki za nasze wszystkie zadania w tym filmie. Mamy tutaj otrucie, niepodpalenie, pośpiech, regenerację, szybkość, spowolnienie, wampiryzm, unik oraz obrażenia krytyczne. Dziękuję za oglądanie.